Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się w uprawie tunelowej truskawki. Praktycznie jesteśmy u progu sezonu. Jeszcze nocami mamy przymrozki, jeszcze w niektórych rejonach śnieżek polatuje, ale tunele już ruszyły. Ta wegetacja już powoli rusza. Dwa zadania, jakie na początek sezonu nas czekają. Po pierwsze, bardzo dokładnie oczyścić z ubiegłorocznej masy roślinnej. Te ubiegłoroczne liście, obeschnięte liście muszą być wyczyszczone, żeby nie powodowały presji szarej pleśni w karpach. To jest po pierwsze. Po drugie, wesprzeć system korzeniowy. Tutaj akurat mamy taką sytuację, że ten, widać, że te korzonki już ruszały. Ten system korzeniowy jest dość ładny, zdrowy, dobrze rozbudowany. Ale jeżeli macie Państwo sytuację, że obawiacie się, że system korzeniowy jest słabo rozbudowany, że to serce będzie słabo funkcjonowało, że nie da rady wtedy zbudować roślina dobrej masy ulistnienia, do, wyprowadzić dobrego kwiatostanu, zbudować dobrego owocu, w pierwszych zabiegach fertygacyjnych dobrze jest ten system korzeniowy wesprzeć. W ubiegłym sezonie w ramach doświadczeń Doradcy Jagodowego testowaliśmy nowy produkt Rootex. Rootex najnowszej generacji biostymulator systemu korzeniowego, który dozowany jest w dawkach od trzech do pięciu kilogramów na hektar. Bardzo ładnie nam się sprawdził. Okazało się, że zastosowanie Rootexu dwu-trzykrotne w sezonie jest w stanie na tyle wzmocnić system korzeniowy, że później roślina jest mocniejsza, lepiej wyprowadza kwiatostany, lepiej buduje potencjał plonotwórczy, ten plon był wyższy, owoc jednostkowy był większy i co najważniejsze, zdrowotność owocu była większa, zarówno podczas zbiorów, jak i później przy ocenie shelf life. A zatem, tak jak powiedziałem, warto jest wczesną wiosną pomyśleć o wsparciu tego systemu korzeniowego, o wsparciu tego serca rośliny, żeby później cieszyć się przez cały sezon tymi korzystnymi efektami. Jak to zrobić? Początkiem wiosny z reguły dozujemy nawóz o podwyższonej zawartości fosforu i wtedy do zbiornika B, do tego nawozu o zwiększonej zawartości fosforu dodajemy Rootex. Jeżeli trzeba, to po dwóch, trzech tygodniach powtarzamy i to jest takie wsparcie. Jedna rzecz, o której musimy pamiętać. Pogoda, jaką mamy od ubiegłej jesieni, czyli ogromna ilość opadów, szczególnie na glebach ciężkich, powoduje, że mamy ogrom problemów z fytoftorozą. Jeżeli na plantacjach istnieje taki problem, jeżeli plantator obawia się, że ta fytoftoroza może się rozwijać, jeżeli ma glebę ciężką, stanowisko jakieś o dużej wilgotności, warto jest już od początku sezonu myśleć o tym i warto jest do tych pierwszych zabiegów komponować tak zwaną miedź systemiczną. Mam tu na myśli produkt Ionol. Ten produkt, jeżeli mamy dozować jednorazowo, niech on będzie w dawce półtora litra na hektar. Jeżeli chcemy go dozować dwu-, trzykrotnie, Wystarczy litr na hektar. Dodajemy do zbiornika B wraz z nawozami wysokofosforowymi, wraz z tym Rootexem. Ważne, żeby ten produkt od początku już blokował rozwój. To są takie pierwsze zalecenia przed ruszeniem sezonu. Oczywiście dalsze zalecenia będziemy publikowali w miarę rozwoju wegetacji. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.